I tak myślę, że będę systematycznie wyjeżdżał za granicę na 2-3 miesiące, żeby tam sobie żyć, mieszkać i prowadzić firmę zdalnie. Siema, siema. Mamy godzinę 11:45 i właśnie jadę sobie w czasie pracy na saunę, ponieważ taka równowaga między pracą a odpoczynkiem jest bardzo ważna. Kiedyś tego nie rozumiałem. Pracowałem czasami po 10, 12, 14 godzin, a jednak przedsiębiorca pracuje praktycznie 24 godziny na dobę. W nocy też myśli o pracy, wstaje rano, myśli o pracy i to prowadzi do niczego. Ja dalej nad tym pracuję i będę pracował pewnie non-stop, żeby po pracy nie być w pracy. Zamówiłem sobie keyboarda, żeby sobie w wolnej chwili wieczorkiem pograć, odstresować się przede wszystkim. Zawsze chciałem grać na jakimś instrumencie, chociaż na żadnym nie umiem i kompletnie nie jestem muzykalny. I dzisiaj właśnie do pracy doszedł keyboard. Jest to CTX700 Casio. Wziąłem go na próbę, jak się wkręcę, to pewnie sobie kupię pianinko jakieś. Pokażę wam tego keyboarda, jak on wygląda. Trochę jestem wkurzony, nawet nie trochę, tylko mocno. Dzwonił do mnie gość, że mogę odebrać swój samochód. I ja mówię, że no spoko, ale dzisiaj raczej już nie odbiorę. W poniedziałek odbiorę, bo teraz już nie zdążę, nie ma szans. On do mnie mówi, że muszę dzisiaj. Ja mówię, niego panie, pan dzwoni, kurde, że mam tylko 2-3 godziny odebrania auta. Mówię, to co, gdybym był dziś w terenie. Mówię, nie musi pan dzisiaj, bo w poniedziałek następny klient coś tam bierze. No kurde, chamski był, no już drugi raz dla mnie jest chamski i się wkurzyłem się trochę i skargę na niego złożę, chociaż nigdy nie składałem skargi, nigdy na nikogo nie złożyłem skargi. No ale ten cham już drugi raz, dwa razy mu dałem przez telefon i dwa razy mnie po prostu wkurzył. Trzeba trochę takich nauczyć. Jadę teraz temat załatwić i od razu biorę kierownika na rozmowę. Pogadam z nim tutaj o tym gościu. Jak to kiedyś w Punisherze gość powiedział, co wymordowali mu rodzinę, on się nie mści, on wymierza karę. <laughs> Fajny tekst, mój ulubiony z młodości. Wracamy na Wóleczkę, jedziemy na Wólkę. A czemu? Mam tutaj cały samochód paczek, patrzcie. Cały bagażnik paczek, bo dzisiaj Franciszek, mój syn, ma urodziny drugie. 2 lata kończy, jutro robimy mu imprezkę, wszyscy zjeżdżają, babcie, dziadkowie, wujki, ciocie, jakieś siostry, cioteczne, bracia cioteczne do Franka i będzie gruba impreza, temat przewodni Psi Patrol. Tak.
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat,
O ten gość dzisiaj kończy 2 latka. Tak. Dokładnie skończył wczoraj, 12 marca. A dzisiaj robimy mu imprezę rodzinną. Dzisiaj szybki tip księgowy, czyli czym jest przychód, czym jest koszt, czym jest dochód i jak obliczyć VAT. Przychód. Jest to kwota, którą zarobiliśmy, czyli na którą wystawiliśmy rachunek lub fakturę. Jest to tutaj przykład 1000 zł. Koszt. Jest to koszt, który miał na celu osiągnięcie przychodu. Tu mamy przykład 200 zł, a dochód jest to przychód odjąć koszt równa się dochód, czyli 1000 zł odjąć 200 zł równa się 800 zł. I z tej kwoty odprowadzamy podatek dochodowy w zależności, ja płacę 19% miesięcznie z tej kwoty. A dodatkowo VAT. Mamy kwotę brutto 1500 zł i żeby obliczyć, jaka jest kwota netto, musimy podzielić tą kwotę przez kwotę 1,23 i mamy kwotę netto, czyli kwotę bez VAT-u. Dzisiaj nie ma u nas w pracy Justyny, asystentki mojej. Patrzę sobie na parapecie, leżą ptasie mleczka. I pytam się Moniki, która siedzi tutaj z Justyną w jednym pokoju, czyje to ptasie mleczka? Monia mówi, że Justyny. Więc myślę, a wezmę jedną. Otwieram ptasie mleczka, a tutaj karteczka. Policzone, nie tykać. PS. Rafał na głodzie może zjeść jedną. Trafiła. Trafiła, <laughs> że Rafał na głodzie znajdzie wszystko. <laughs> No. A teraz co? Mamy już powoli weekend, więc piątek, piąteczek, piątunio.
Just take a look at the drip. You boys don't get fly than this. Roll up dope, yeah, I'm high as a bitch. Wait, it's lit. Get that little bitch a little tip. Now she wanna suck on the dick. She wanna catch all of the drip, drip, drip.
A ogólnie celem moim w prowadzeniu firmy jest to, że mogę sobie ją prowadzić zdalnie skąd chcę. I tak myślę, że za rok, 2, 3 lata będę systematycznie wyjeżdżał za granicę na 2-3 miesiące, żeby tam sobie żyć, mieszkać i prowadzić firmę zdalnie. Tego zawsze chciałem i powoli, powoli trzeba do tego dążyć i budować tu całą strukturę, decyzyjność w firmie i tak dalej, i biznesy budować tak, żeby te marzenia powoli spełniać. Pewnie będę, na pewno będę wyjeżdżał z rodziną, z Marleną, z moim synem Frankiem, z moim drugim synem, który rodzi się w czerwcu. Że tamto, że sramto, samemu byłoby łatwiej. No ale tak zawsze jest w życiu, że coś się zmienia i człowiek zawsze szuka sobie wymówek, żeby czegoś nie zrobić, bo tak jest najłatwiej, żeby powiedzieć, że czegoś nie zrobiłem, bo tamto, bo tamto, bo wcześniej mogłem to zrobić, ale teraz jest już za późno. To czemu nie zrobiłeś tego wcześniej, kolego?